Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, Mirek podesłał y, podsumowanie września, wyniki wyszukiwarek, także chciałbym na szybciutko Wam omówić, bo wiem, że czekacie na to. Oczywiście te pliki wrzucę Wam na Signala, będziecie mogli sobie dokładnie przejrzeć, co i jak graliśmy w poszczególnych miesiącach, więc wbijajcie na kanał info i tam te pliki będę załączał. Słuchajcie, pod tym filmem jeszcze, bo wiele osób mi zadaje pytanie, pod tym filmem wbiję linki do Signala. Pierwszy link to jest dla osób, które mają OnePass Premium i tamte osoby zapraszam. Drugi link to będą, to jest Signal dla tych osób, które nie mają OnePass Premium, mają jakąkolwiek na przykład wyszukiwarkę. Więc też Was zapraszam, bo widzę, że się trochę motacie z tym. Ja te linki postaram się wrzucić na stronę, na programy akademia gry kropka p l, żebyście mieli i żebyście nie musieli mnie prosić, pytać i tak dalej. Tylko ja Was na tym Signalu naprawdę bardzo serdecznie tam goszczę i zapraszam. Słuchajcie, lecimy od najsłabszych wyszukiwarek, dwie najsłabsze. Nie ukrywam tego, cały czas Wam mówię, że tutaj te algorytmy muszą być jeszcze dograne. Potrzebujemy jeszcze odrobiny czasu, więc nie będziemy bajerowali, koloryzowali. B T T S, słuchajcie, słabiusieńko wyszło sześćdziesiąt dwa, zobaczcie, od lipca pięćdziesiąt sześć skuteczności, pięćdziesiąt siedem, wrzesień sześćdziesiąt dwa. Już widzicie zapewne, że w teraz, w ostatnich dniach idzie to już całkiem, całkiem fajnie, więc yy, mam nadzieję, że miesiąc październik to B T T S będzie już naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Tak jak Wam wiele razy mówiłem, te algorytmy nieraz wymagają dogrania, doszlifowania i tak dalej, i tak dalej. Tak więc najsłabszą według mnie wyszukiwarką w tej chwili, z, po prostu z najsłabszym wynikiem jest B T T S, czyli obie drużyny strzelą gola. Jak widzieliście po meczach, różne te kursy były i niskie, i wysokie. Finalnie wynik wyszedł taki, że na sześćdziesiąt jeden spotkań trzydzieści osiem żeśmy trafili, dwadzieścia trzy nie trafiliśmy, więc no nie będę tu ściemniał, według mnie słabo. Następna wyszukiwarka, którą, o której Wam pisałem parę dni temu i już widzicie, że wchodzi mecz za meczem, więc mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. To są typy A I. Słuchajcie, skończyliśmy je, zobaczcie, w lipcu było sześćdziesiąt, sierpień sześćdziesiąt dwa i wrzesień równiutkie sześćdziesiąt procent. Też już widzicie, że tak jak powiedziałem, w ostatnich dniach wchodzi mecz za meczem, więc myślę, że ten wynik na koniec października będzie już bardzo, bardzo fajny. No nie wyszło, tak czasem bywa. Próbowałem tutaj różnych algorytmów, jak widzicie, i kursy trzy czterdzieści, trzy sześćdziesiąt pięć, I mniejsze jeden dwadzieścia osiem, jeden trzydzieści jeden. I to nie zawsze tak jest, jak niektórzy myślą, że trafienie kursu jeden tam z kawałkiem jeden dwadzieścia to jest takie proste, bo czasami, a nawet bardzo często te kursy również nie wchodzą. Słuchajcie, to są najsłabsze wyszukiwarki. Cała reszta zrobiła we wrześniu po prostu masakrę. Więc mam nadzieję i wiem, że większość osób, że nie ma tak, że ktoś ma wyłącznie B T T S albo typy A I, tylko macie w większości większość tych wyszukiwarek, a bardzo duża grupa z Was ma je po prostu wszystkie. Więc te słabsze wyniki, mam nadzieję, odrobiliście bez problemu, chociażby tutaj. osiemdziesiąt trzy procent, totalny rekord na pół gola do przerwy. Tutaj, jak zawsze mówię co miesiąc, tu niby Mirek wrzuca kursy, niby te kursy są takie, a nie inne, ale oczywiście wiecie, że tutaj jest tak zwane zobaczyć niewidzialne. Kto ma tą wyszukiwarkę pół gola do przerwy, ten wie, że wcale nie trzeba było tego trafić po kursie jeden trzydzieści, tylko można było na przykład trafić to po kursie dwa albo więcej, w zależności od tego, jak tam ten mecz przebiega. Więc tutaj mamy już naprawdę wynik super, siedemdziesiąt siedem spotkań na sześćdziesięciu czterech można było zarobić, więc jest elegancko. Lecimy sobie dalej. To było pół gola do przerwy, półtora gola to jest po prostu miazga w tym miesiącu, w poprzednim miesiącu. Zobaczcie, dwieście piętnaście spotkań, dwieście piętnaście spotkań, trafiamy sto osiemdziesiąt jeden, skuteczność mamy osiemdziesiąt cztery, ponad osiemdziesiąt cztery procent, dwadzieścia siedem dni gry, gdyby ktoś się pytał, czyli wyszukiwarka w ciągu miesiąca wypluła mecze na dwadzieścia siedem dni gry, czyli przez dwadzieścia siedem dni w miesiącu można było zagrać, z tego przez szesnaście dni policzyłem sobie, że zarabiamy, czyli załóżmy, jak są takie dni, że jest wszystko, albo że na dwadzieścia meczy, na dwadzieścia jeden wchodzi nam dziewiętnaście, no to wiadomo, że tu było zarobione, więc zrobiłem taką sobie krótką ściągawkę. dziesięć dni z tych dwudziestu siedmiu to był tak zwany jackpot, czyli weszły nam wszystkie po prostu mecze od góry do dołu danego dnia i mogliśmy na tym naprawdę super fajnie zarobić. Lecimy dalej. osiemdziesiąt cztery dziewiętnaście, naprawdę mistrzostwo świata. Lecimy sobie dalej i na koniec mamy, jeszcze mamy dwie, to co lubię najbardziej, to było półtora gola, dobra, półtora gola to mamy I na koniec, no dla mnie w tej chwili wysokie kursy wymiatają oczywiście, bo faktycznie te wysokie kursy robią robotę, ale wydaje mi się, że kto nie ma tsunami, ten naprawdę gapa ma bardzo dużo osób i tutaj zrobiliśmy naprawdę miazgę. dziewięćdziesiąt pięć meczy podanych, siedemdziesiąt osiem weszło, skuteczność osiemdziesiąt dwa procent i mam tutaj zapisane, że graliśmy przez dwadzieścia pięć dni, czyli w ciągu, wrzesień miał ile? trzydzieści dni chyba, tak? trzydzieści, nieważne. My mieliśmy typy przez dwadzieścia pięć dni w miesiącu, czyli prawie graliśmy dzień w dzień, z tego siedemnaście dni zarabialiśmy kasę, czyli wyniki były takie, że po prostu było od góry do dołu zielone, tak jak tutaj na przykład. Kursy były różne, zobaczcie, tu był jakiś puchar, można było trafić pięć, dwa siedemdziesiąt pięć na przykład, tak, grając jeden remis. No różne różnice kursy od jeden sześćdziesiąt w górę i tutaj jeśli ktoś grał uczciwie, do tego stawkował, zarobił naprawdę fajną kasę, a gapy oczywiście zdarzają się takie gapy, które mówią: panie Robercie, sześć dni z rzędu jackpot, a ja akurat zagrałem siódmego dnia, gdzie to nie weszło. No trudno, tak jak mówię i tak jak się przekonuję coraz bardziej, nie dla każdego jest to gra i niestety kiedyś myślałem, że wszyscy mogą grać u bukmachera, teraz coraz bardziej przekonuję się coraz częściej, że to nie jest niestety gra dla wszystkich. Tutaj trzeba być bardzo cierpliwym, konsekwentnym, trzeba umieć zarządzać swoim portfelem i wtedy będzie sukces. Jeśli ktoś za mocno wziął sobie moje słowa do, do głowy, raz, dwa, trzy i do kasy i tak jak dzisiaj opowiadałem koledze i myślał, że tak będzie codziennie, trzydzieści dni w miesiącu, no to niestety trochę się zagalopował. Tsunami, słuchajcie, dla mnie petarda totalna, osiemdziesiąt dwa procent trafionych meczy. Spróbujcie sobie na karteczce yy, wypisać mecze i trafić naprawdę z takiej ilości dziewięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dwa procent. Myślę, że jest to naprawdę bardzo, bardzo ciężkie. I oczywiście na końcu wyszukiwarka. Zobaczcie, jaki tutaj jest ewenement. Wezmę sobie tylko łyczka wody. Zobaczcie, bo tutaj bardzo dużo Was nadal pisze mi o tych różnych skutecznościach, nieskutecznościach. Wyszukiwarka Wysokie Kursy zrobiła absolutnie najlepszy wynik we wrześniu. Tak jak Wam tam pokazywałem, zaraz Wam pokażę. Grając po trzy stówy można było na leciutko wygrać ponad trzy tysiące. I zobaczcie, bo Mirek robi w Excelu takie statystyki, wszystkie te mecze wpisane, kursy dokładnie te same, które ja miałem. I zobaczcie, Niby ktoś, kto by to przeglądał teraz jak od góry, przeważnie amator, no to pomyśli, e, no co to jest, no co chwilę czerwone ma facet, no to tu się nie da zarobić. I zobaczcie, Mirkowi wyszła skuteczność pięćdziesiąt dwa siedemnaście. pięćdziesiąt dwa siedemnaście. dwadzieścia trzy mecze zagraliśmy, trafiliśmy dwanaście, jedenaście nie trafiliśmy i mimo to my żeśmy zgarnęli, słuchajcie, zobaczcie, trzy trzysta osiemdziesiąt siedem grając po trzy stówy, dwadzieścia trzy mecze, yield prawie pięćdziesiąt procent. Kosmos dla każdego, kto wie, o co chodzi w zakładach bukmacherskich. W tej chwili, w tym miesiącu są puka-, puchary, mieliśmy na razie zagrany jeden mecz, ten mecz niestety nam nie wszedł. Już złośliwi ludzie przysłali mi parę maili pod tytułem: oj, panie Robercie, teraz to już chyba nie wyjdzie. Słuchajcie, jeśli wy po jednym meczu naprawdę nie trzymacie ciśnienia, to nie jest zabawa dla was. Naprawdę. Szanujcie swoje chłopaki zdrowie psychiczne. To nie jest gra dla was. To tutaj ta bukmacherka to nie jest jeden mecz być albo nie być. To nie jest rosyjska ruletka. Albo musicie to wreszcie zczaić i nie przysyłać mi takich durnot, bo ja jak widzę takie maile, to mi was po prostu jest szkoda, że wy, nie daj Boże, dostaniecie jakiejś palpitacji serca, bo na przykład tutaj nie wejdzie Paderborn Hanower remis. Nie ma to żadnego znaczenia, naprawdę, uwierzcie mi. To jest, to nie jest sprint, to jest może nie maraton, bo my też nie gramy nie wiadomo ile tych meczy, ale dajcie sobie szansę na przykład na, na to, żeby rozliczać swoją grę w cyklach miesięcznych. Zobaczcie, ile macie na początku w portfelu, zróbcie sobie jakiś plan, ustalcie sobie jakieś stawkowanie, co robi jak mecze wchodzą jeden za drugim, co robi jak dwa, trzy razy nie wejdzie. To wszystko musicie mieć przemyślane. Naprawdę hasło MediaMarkt nie dla idiotów w zakładach bukmacherskich według mnie to jest trafione w dziesiątkę. Naprawdę. Tutaj po prostu ktoś, kto nie myśli, ktoś, kto jest ignorantem, ktoś, kto myśli, że pójdzie do punktu i ot tak sobie wygra trzy tysiące, nie wygra. Straci, wiele razy straci i na końcu stwierdzi, że nie da się wygrywać, wszyscy dookoła to są oszuści i bukmacherzy są oszustami, wszyscy są oszuści, on jest biedny, poszkodowany. Nie, nie dajcie się na to nabierać, można na tym wygrywać. Cały czas mówię, że to jest zabawa, to jest odskocznia. Nie myślcie sobie, żebyście tu grali po trzydzieści tysięcy mecz, absolutnie nie. Mając, grając, wiele razy to mówię, bukmacherka to jest zabawa, to jest odskocznia. To nie jest sposób na zarabianie na życie pieniędzy. Naprawdę, nie dajcie się na to nabierać. Nie dajcie się na to nabierać. Zobaczcie, grając sobie tylko po trzysta złotych, to już jest i tak wysoka stawka. Jak ktoś wam powie, że trzysta złotych to jest mała stawka, to jest po prostu No nie do końca mówi prawdę. To jest wysoka stawka. Jeśli ktoś gra wysokimi stawkami i zarobi sobie trzy trzysta, to jest naprawdę świetny wynik. Bo pamiętajcie, to razy dwanaście daje wam wakacje na Malediwach dla dwóch osób. Więc nie dajcie się bajerować, że coś jest nie, a to, że nie, albo nie, albo tak jak wy mi piszecie nieraz w komentarzach, a zobaczymy, jaki pan będzie miał yy, wynik po czterystu typach. Po czterystu typach? A skąd wiesz, że ja będę grał czterysta typów? Aż tyle muszę zagrać, żebyś ty w to uwierzył? To już ci powiem teraz, to nie jest gra dla ciebie, bo ty jesteś z, z natury ten, który jest nie do przekonania, ciebie się nie przekona, bo nawet jak czterysta typów wyjdzie na plusa, wyjdzie na pewno. No to ty powiesz, a to fart, to chcę zobaczyć drugie czterysta typów. A jak wyjdzie kolejne czterysta typów, to ty stwierdzisz, a nie wiadomo, bo może za trzecim razem już nie wyjdzie. Kumacie, o co chodzi. Dlatego to jest gra dla tych, którzy po prostu chcą troszeczkę mieć rozrywki, lubią trafiać tak jak ja, uwielbiają trafiać takie kursy cztery osiemdziesiąt pięć. Ja uwielbiam. I tyle. Słuchajcie, jeśli ktoś wam mówi, gdzieś tam pisze, że wynik na przykład na tsunami osiemdziesiąt dwa procent, gdzie gramy tu naprawdę wysokie kursy, duże kursy tu gramy, to nie jest tak, jak wy mówicie, że my tu gramy po jeden dwanaście, po jeden piętnaście. Oczywiście są kursy jeden czterdzieści osiem, jeden dwadzieścia i tak dalej, ale uwierzcie mi, to jest lekcja numer jeden w bukmacherce. No przecież niech rzuci kamieniem pierwszy ten, a co ja wam będę mówił, no ale tak z ręką na sercu, no napiszcie w komentarzu, no kto nie próbował w zakładach bukmacherskich zrobić sobie tasiemki z kursami jeden zero pięć, jeden dziesięć, jeden dwanaście, no przecież prawdopodobnie każdy z nas. I ile tych kuponów nie wchodziło? Większość. No właśnie. Także nie dajcie się bajerować, że trafienie jeden pięćdziesiąt, jeden dziewięćdziesiąt to jest takie, wiecie, ha, wszyscy wiedzieli, że Monaco wygra z Montpellier po jeden trzydzieści pięć. No nie, nie wszyscy wiedzieli. Bo gdyby wszyscy wiedzieli, że tu będzie... Ach, co ja wam będę mówił? No nie będę wam mówił, że czarne to czarne, a białe to białe. To nie jest tak jak, oczywiście jak się widzi wyniki końcowe, to wszystko jest proste, łatwe i przejrzyste, tak? A dwa pięćdziesiąt Meksyk, Tijuana z Mazaltanem, a było wiadomo, że tu że wygrają, bo Mazaltan, Beniaminek może coś tam. No nie, nie było wiadomo, że wygrają. Kumacie. osiemdziesiąt dwa procent celności tu mieliśmy w lipcu siedemdziesiąt dwa, w sierpniu siedemdziesiąt siedem, wrzesień osiemdziesiąt dwa. Tak jak mówię, moim celem i tych wyszukiwarek jest dziewięćdziesiąt procent skuteczności i wyżej. Jak będzie dziewięćdziesiąt procent skuteczności albo więcej, wtedy wam powiem, przestaję grzebać w tych algorytmach, przestaję ustawiać i lecimy do kasy. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka.